Dzień zaczynamy od spacerku. Ojej! Ojej. Dzisiaj czaprak z Szokemile i nauszniki z True Ridera. Piękny, gotowy. Ja dzisiaj tak samo frak z True Ridera, a leginsy z Szokemila.
Polita dwa. Od klaczy Polita.
Prosimy chwilkę zaczekać. Może już
I tyle tak naprawdę minęło do naszego przejazdu, bo wcześnie rano, więc my tak szybko, szybko. Ten pierwszy dzień startowałam w konkursie sto dziesięć. No i generalnie yy, spoko. Zaczęliśmy sobie od dobrego galopu. Ten galop był fajny, bo on tak szedł do przodu, ale przy tym był pozbierany i podstawiony i to było super. Do jedynki spoko, pasowało. Tutaj troszeczkę nie mogłam zmienić nogi, bo niestety na nim mam problemy ze zmianami nogi, ale starałam się dalej galopować do przodu. Tutaj już ją zmieniliśmy. Trochę z daleka, ale spoko i fajnie w linii potem już pasowało. No i dalej w lewo, dobry galop, dalej go nie wypuściłam, więc on nie był taki długi, był do-, całkowicie jakby fajny, był króciutki. I tutaj był taki długi zakręt. No i tutaj niestety troszeczkę za szybko go wypuściłam z ręki, przez co była ta zrzutka. No ale dalej spoko, pasowało. No ta zrzutka to taka była no głupiutka, no ale to była, to był mój błąd. No i dalej do y, okserka, tutaj troszeczkę nie pasowało, ale dalej jechałam, nie przejmowałam się. Tutaj szereg, też spoko, pasowało. No i dalej galopujemy. <laughs> I tak naprawdę ten parkour ja chyba nie jechałam długo, bo on był chyba dwufazowy, więc jeśli pierwszej fazy nie ukończyłam na czysto, no to niestety drugiej fazy jechać nie mogłam. Tak mi się przynajmniej wydaje. A nie, to był specjalny, no to nieważne. <laughs> No to y, w takiej sytuacji jedziemy dalej mimo wszystko. Ale po prostu jesteśmy dalej w klasyfikacji. Ogólnie parkour spoko. Mi się jechało fajnie, miałam uczucie z góry fajne. Y, dobrze całkiem widziałam odległości, więc byłam zadowolona.
Sianko jest posprzątane, tak żebym mogła teraz jechać, przebrać się i zaraz wrócić i czyścić sprzęt. I już jest wieczór. Tutaj się dużo działo, ale ja wam mało pokazywałam, bo cały czas to samo. Karmienie, padok, karmienie, sprzątanie w boksie, dawanie wody i w sumie tyle. Więc ja teraz jeszcze dam siwemu kolację znowu, yy, posmaruję mu jeszcze nogi tendonilem i tak naprawdę tyle. I widzimy się w sumie jutro. Dzień dobry! Ojej, głodny! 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 Ojej, jaki zły! Sprzątane, Czempik sobie je. Jest trochę brudny, więc my go wykąpiemy. Potem zabierzemy go na trawę, żeby sobie wysechł, a potem będzie trzeba jeszcze... Co będzie trzeba zrobić? Co ci tutaj tak lata? Będzie trzeba jeszcze wyczyścić sprzęt i zabrać i zrobić mu biomaga.
Dokładnie. Dokładnie. Ja nie sięgam. Weź go przesuń w swoją stronę trochę bardziej.
Szampirini.
Także, kochani, nakładamy teraz szamponik. Bardzo oszczędnie.
A. Ale zimno. Nie, to zmarznucha, się nie lubi. Idziemy od razu na trawę, to
Jak Nadia je jedzenie na zawodach?
Startów za nami.
Michalska i Ciobella Z.
I znowu tyle minęło i my już mamy kolejny konkurs. Więc w kolejnym konkursie mm, też bardzo fajnie. Tutaj już jechaliśmy sto dwadzieścia. Do pierwszego oksera super. Chciałabym Wam puścić komentarze mojej mamy tutaj, bo były komiczne. Ale niestety jest muzyka, więc nie mogę Wam ich puścić. Ale fajny galop, tutaj fajnie, w linii. Super, super mi się fajnie prowadziło. Potem do tego oksera tutaj za mało troszeczkę brakowało i niestety była zrzuteczka. Dalej troszeczkę mi wyciągnął wodze i <laughs> trochę był klops w tej linii, w sensie w, w tym szeregu. No ale tutaj go obudziłam troszeczkę i już było spoko. Też z daleka się zabraliśmy, ale tutaj kurde się zabierał nieźle. Dalej już y, w zakręcie go trochę y, zebrałam z powrotem i tutaj <laughs> też śmiesznie tak nie chciał dotykać, tak się postarał. Po prostu kochany na maksa. No i w lewo dalej pojechałam sobie delikatnie, tak skrótem, ale nie do końca, do tego oksera fajnie pasowało. Na dwie fule szereg. No i dalej po linii, po łuku do kolejnego oksera, którego tak pojechałam, że już kręciłam w powietrzu, więc było ryzykownie, ale się mega starał champ. No i do ostatniej stacjonaty ładnie pasowało, więc fajnie, fajnie. Z tego dnia byłam zadowolona bardzo.
Elo widzowie, jesteśmy po starcie. Czempiorini tutaj się zakolegowuje z kimś. Cześć, Czampisiu. Nadia poszła się przebrać.
Ej, to jest chyba następny dzień. Nie wiem, kto to nagrał w slow motion, ale to jest... <laughs> Dobra, ucinam to. I uwaga, śniadanie mistrzów. Gofr z cukrem pudrem. Gofr, gofer? Nie wiem. Fajnie, fajnie.
Spokojnie, nie rozpędzaj, nie rozpędzaj. Zebrania skak. Odjazd do przodu, do przodu, do przodu, tak jest. O.
I słuchajcie, pojechaliśmy w finał sto dwadzieścia pięć. A samo to, że pojechaliśmy w ogóle sto dwadzieścia dzień wcześniej, to było super, bo to było nasze pierwsze sto dwadzieścia od grudnia. Kto ogląda, ten wie. Mm, I tutaj, proszę bardzo, do pierwszego okserka troszeczkę miałam wrażenie, że mało tempa, ale pasowało, więc spoko. Dobrze tego dnia widziałam w miarę dystans. Dalej do yy, stacjonaty chyba, też spoko. I tutaj do oksera był nowy dystans, ale fajnie pasowało. No tak mniej więcej, no ale fajny skok, taki podobał mi się. No i dalej do potrójnego szeregu. Tutaj mama się modliła, żebym dobrze w niego wjechała, bo to jest bardzo ważne w takiej kombinacji. No ale spoko, okserek, stacjonatka i stacjonatka, wszystko po jednej fulce. I w lewo do oksera. Do oksera pasowało. Potem miałam jechać prawą stroną dziesięć fule do y, oksera następnego, ale pojechałam za bardzo lewą i niestety wydarzyło się to, przez co była zrzutka i ja kompletnie rozumiem, czemu on zrobił tą zrzutkę i to była kompletnie moja wina, a on się strasznie postarał. Tutaj już mi się trochę rozwaliło, więc już no stąd ta następna zrzutka, ale mimo wszystko uważam, że to był dobry parkour.
Jest jeszcze trawka w nagrodę za super zawody, bo tak naprawdę te wszystkie zrzutki były jeźdźca przez wszystkie trzy dni. Yy, jestem zadowolona. Ja też o dziwo dobrze widziałam dystansy, czułam, więc jestem mega dumna. Fajne mieliśmy zawody. Mama pojechała teraz po yy, przyczepę, a ja sobie siedzę z nimi otrawię. I chciałam wam opowiedzieć w ogóle o sytuacji z wczoraj, bo nie zdążyłam wam opowiedzieć. Jak wczoraj byłam u Jasia, pojechałam wieczorem do Jasia, pojechałam go wziąć na lonżę. Stój, stój. Pojechałam go wziąć na lonżę, to yy, była taka sytuacja, że Jasiu wyskoczył w powietrze, zawinął mi się w lonżę i nie chciałam mu nóg łamać, więc mówię, puszczam tą lonżę, zamiast go ciągnąć gdzieś tam, żeby mu się noga, ten, żeby się potknął i żeby się przewrócił, tylko po prostu puściłam, żeby ten, widziałam, że ta lonża i tak mu się przeplotła tylko przez jedną nogę, więc nie jest tak źle. Nie tak, że on by się zaraz oplątał i zaraz by się sam przewrócił. No i myślałam, że go zatrzymam, bo już przechodził do kłusa, już go tutaj prawie miałam i nagle sobie wybiegł. No i dobra, no mówię, no trawa, no. Więc myślałam, że go na tej trawie po prostu złapię i nagle patrzę, on sobie biegnie dalej, a tam była otwarta brama. Nie wiem, kto otworzył bramę, która jest zawsze zamknięta, ale ta brama była po prostu otwarta i no wybiegł przez tą bramę Jaś. Pobiegł na ulicę, tam była ulica bardzo ruchliwa, gdzie zwykle jeździ mnóstwo aut. Na szczęście tylko jedno jechało, ale mama wyszła na ulicę, bo zauważyła, że ja go gonię po ulicy. No i zatrzymała to auto, bo ona tam była w jasnej koszulce, więc trochę było łatwiej. A ja stałam tak, próbowałam nie gonić tego konia, bo widziałam, że jak mama zaczęła biec, to on się wystraszył, więc ja zamiast biec szłam i próbowałam go uspokoić. Ostatecznie udało się go złapać, przyszedł do mnie, ale no mogło się to skończyć źle. Więc no nie wiem, nie wiem, czy z tego jest jakiś morał, może zamykamy bramę albo coś, ale yy, no śmieszna przygoda.
I tyle by było z tego filmu. Dziękuję Wam bardzo, że ze mną byliście. Przepraszam Was, że te filmy są ostatnio takie krótkie. Postaram się to zmienić, ale jest naprawdę mi mega ciężko nagrywać tyle, bo chciałabym, żeby te filmy były regularne, ale też chciałabym, żeby były dłuższe. No ale jest to ciężko wszystko zgrać, bo niestety rzadko mam kogoś, żeby mnie nagrywał w stajni. Więc no bardzo Was za to przepraszam, będę się starać, żeby było tego więcej. No i bardzo Wam dziękuję, że byliście ze mną tutaj dzisiaj. Pamiętajcie jeszcze, żeby zasubskrybować mój kanał, żeby polubić ten film i widzimy się już za kilka dni w następnym filmie.